Hej, witajcie w kolejnym filmiku i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat poidełek, jakie poidełko wybrać dla naszej świnki. Jak widzicie, jest tu naprawdę masa różnych poidełek, od plastikowych właśnie do szklanych i naprawdę innych. W swoim życiu miałam już naprawdę dużo poideł, kupowałam i wiem naprawdę, jakie są dobre, jakie warto właśnie kupić, a jakie po prostu są złe i się nie nadają, więc zapraszam Was do oglądania. Tutaj na tym stoliku macie poidła, z którymi się właśnie spotkałam i z nich korzystałam. Niektórych już nie ma, bo się tak zepsuły, że musiałam je wyrzucić. Ale zaczniemy właśnie od tych, od jakich zaczęłam, z jakimi się spotkałam, a na których skończyłam i które są warte właśnie polecenia. Więc teraz pokażę Wam te pierwsze poidła, z którymi miałam do czynienia. Każde poidełko będzie oceniane w skali wykonania, uchwytu właśnie do trzymania tego poidełka oraz ceny, więc przechodzimy do poideł. Na pierwszy ogień idą poidełka, które na pewno każdy zna. Mam tutaj właśnie, chyba to jest firma Classic, nawet nie wiem, to jest najmniejsze poidełko i tu jest właśnie small, tu jest jakieś mini, to myślę takie średnie. I naprawdę to poidełko dostaniecie wszędzie, w każdej klatce, jeśli kupicie na Allegro, w takiej niefirmowej, jeśli chodzi. Naprawdę, one są dołączane do każdych takich klatek, tutaj jak widzicie jest jeszcze woda, bo właśnie <laughs> myłam te poidełka, bo ono jest naprawdę stare, ono było dołączone do mojej pierwszej klatki, jaką kupiłam właśnie na Allegro, do tej małej. To poidło dostałam właśnie do tego stołu szwedzkiego. I do każdego właśnie z tych poidełek dostajemy taki drucik, który znajduje się właśnie tutaj w środku i go sobie właśnie tutaj odginamy, wiecie, tak żeby poidełko się trzymało. I jeśli chodzi o wykonanie tego poidełka, to mi się naprawdę ono nie sprawdza. Jest to najgorsze poidło, jakie mogłam mieć. Nie polecam tych poidełek, są one naprawdę, cena ich na pewno jest tania, myślę, że nie wydacie na to więcej niż 10 zł, myślę, że nawet mniej. Nie znam ceny tego, bo w życiu ich nie kupowałam, bo one są po prostu beznadziejne. Strasznie właśnie ciekną. Nie wiem, od czego to zależy, ale po prostu cała ta woda właśnie w tym poidełku, gdy nalewałam śwince, wszystko się wylewało. Z tym było troszkę lepiej, ale też z niego strasznie się kapało i lało i ono jest po prostu beznadziejne. Nienawidzę tych poideł. Są po prostu, no, nie trzymają tej wody i też moja świnka pierwsza miała trudność, żeby z niego pić i naprawdę nie polecam wam tych poidełek. To zawieszenie też się średnio sprawdza, nie utrzymuje tego poidła, żeby było właśnie stałe, nie ruszało się pudełko, wtedy może się właśnie, u mnie często było tak, że jak to pudełko było tak, to ono się skręcało w taką stronę, tak, i cały czas musiałam poprawić tą rurkę, więc tych poidełek wam naprawdę nie polecam, według mnie są najgorsze, jakie możemy właśnie kupić w sklepach. Moja ocena w skali od 1 do 6 to jest 1. Następne poidełko, z jakim miałam do czynienia, to chyba drugie najbardziej popularne po tym pierwszym. Jest to firma Trixie, jest to zwykłe poidełko kulkowe. To było moje trzecie poidełko, ponieważ drugie miałam... To było takie strasznie maleńkie poidełko.
Rurkę miała właśnie taką przeźroczystą, nie wiem, czy to było szklane, czy plastikowe i nie miało właśnie kulki, bo moja pierwsza świnka Buba nie umiała pić z tych właśnie poidełek i z miski też jej nie szło, więc postanowiłam kupić coś innego i to nie było poidło właśnie dla ryb, tylko to było dla gryzoni. Może pokażę wam tu zdjęcie, no nie wiem, jaka to była firma, może mi się uda znaleźć na internecie, ale to było tylko w jednym tym sklepie zoologicznym i pamiętam, kupiłam jej to poidło i ona z niego umiała pić, ale mi się rozwaliła ta rurka, pękła, bo mi to spadło. Wtedy my kupili to, bo czekaliśmy na zamówienie tego drugiego, jak rozwaliłam to pierwsze. I powiem wam, że z tego poidełka wcale nie jestem zadowolona, ponieważ Buba raz z niego piła, ale ta woda tak jej nie leciała jak właśnie z tamtego i też z niego kapało, więc nie byłam w ogóle z niego zadowolona. Jeśli chodzi właśnie o uchwyt, jest on fajny, ponieważ trzyma bardziej stabilnie to poidełko. Czasami się tam wykręcało, ale nie aż tak jak z tym właśnie pierwszym. Moja ocena tego poidła to 2 na 6. Myślę, że to według mnie jest taka ocena. Wiem, że dużo osób ma to poidło, ale ja je nie polecam, ponieważ też cieknie. Ja to poidło, pamiętam, kupiłam za 13 zł. Bo to jak pomocniki naprawdę maleńki sklep zoologiczny, to tam ceny były właśnie wysokie. Ale myślę, że takie większe poidełko nie da się za nie więcej niż 20 zł. Myślę, że poniżej. Jakoś tak. I szczerze mówiąc, też tych poideł nie polecam. I spróbuję wam jeszcze znaleźć to poidełko, które miałam wcześniej, to właśnie bez kulki, to aż dziwnie brzmi. To nie wiem, jak to poidło się trzymało tą wodę, ale to było jedyne, z którego Buba właśnie umiała pić. I w końcu po tylu testach tych różnych poideł doczekałam się tego właśnie odpowiedniego. Jest to poidło z firmy Ferplast, jak widzę, tu mi jeszcze właśnie woda, bo też jest umyte. My z niego korzystamy, jest ono właśnie przyczepione właśnie w klatce. I to jest najlepsze poidło kulkowe, jakie mogłam naprawdę mieć. Już mam chyba z 3 lata będę mieć klatkę, niecałe 3. Ale to poidło dalej z niego właśnie nie kapie, jest świetne, woda z niego leci. Prosiaki są zadowolone, właśnie widzę po tym właśnie, że kuweta nie jest właśnie zalana tą wodą, gdzie zawsze mi kapało z tych poideł, więc jest to najlepsze poidło, jakie możecie kupić. Możecie kupić właśnie w różnych rozmiarach. Tu ma 600 ml i też ma właśnie bardzo fajny zaczep, który właśnie trzyma poidełko, a czasami się ono obraca, ale jeśli właśnie mamy je dostosowane do klatki, to jest naprawdę świetne. Nie wiem jak w innych klatkach, które nie są z firmy Ferplast, ale na klatce Ferplast trzyma się idealnie. Jest tylko właśnie taka zasada, że to poidło może wam wyskakiwać, jeśli będziecie właśnie tak zaczepiać, to ta klamra wam się rozszerzy, dlatego powinniście wkładać poidełko od dołu i wsuwamy wtedy i ta klamra się trzyma, nie rozszerza się. I jest naprawdę świetnie i nie jeszcze to właśnie zaklejam taśmą, bo im wyskakuje to poidło. Ale naprawdę jeśli chodzi o kulkowe, to najbardziej polecam wam firmę Ferplast. Ja jestem z niej zadowolona, moja ocena to 6 na 6, ponieważ dalej nie kapie. Sprawdza swoją właśnie funkcję, świnki z niego umią pić, woda właśnie im bardzo dobrze leci. Nie mam pojęcia, w jakiej ona jest cenie, bo ja ją miałam dołączoną do klatki, tu wam gdzieś teraz właśnie wyświetlę, jakie są ceny tych różnych właśnie rozmiarów. Jeśli nie wiecie, jakie kupić, to Ferplast to jest idealna firma, ja się jeszcze na niej nie zawiodłam. Naprawdę bardzo, bardzo Wam je polecam. Jak wiecie, potem doszedł nam wybieg i musieliśmy kupić inne poidełko jeszcze na wybieg. I tutaj właśnie dostaliśmy, właśnie pamiętam, do karm Versele-Laga Cavia Complete było dołączone właśnie na Zooplusie szklane poidło, tutaj macie firmę. I ono było naprawdę bardzo, bardzo fajne, świnki też sobie z niej bardzo dobrze radziły, tutaj miały długą rurkę, więc nie przeszkadzało to właśnie w piciu i niestety właśnie nagle zaczęło nam kapać, nie wiem dlaczego, strasznie się z niego lało, wylewała się tak samo cała woda, ale przez dłuższy czas nam bardzo dobrze służyło. Aczkolwiek nie spełnia teraz już swojej funkcji, ponieważ no strasznie się z niego właśnie leje. I tu mamy minus, nie wiem jak poidełka z firmy Trixie, ale to po pewnym czasie będzie wam kapać, przynajmniej w moim przypadku. Jeśli chodzi o zestaw właśnie, który mam dołączony do trzymania, to mamy właśnie takie fajne jakby trzymadełko na to poidło i tutaj jeszcze mam taką sprężynę. To wam gdzieś wyświetlę zdjęcia, jak to się trzyma. Do tego mamy jeszcze marchewkę, którą kontrolujemy poziom wody, czyli ona nam się unosi i możemy widzieć właśnie, ile ma jeszcze zwierzak wody. Jeśli chodzi o cenę tego poidła, to też nie wiem, bo było ono dołączone gratis. Myślę, że gdzieś około 20 zł, nie więcej niż 30 będziemy w stanie kupić szklane poidło. Lecz niestety nam to zaczęło właśnie cieknąć, choć na początku spełniało swoją funkcję. Możecie spróbować z firmą Trixie, bo tego jeszcze nie miałam, ale to będzie wam po chwili cieknąć. I ocena tego poidełka to naprawdę spełniało nam funkcję, więc takie 4 na 6. Minusem tylko było to, że nie wiem dlaczego zaczęło właśnie nam przeciekać. I ogólnie z tego poidła byłam naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. No i moim faworytem jest poidło z firmy Ferplast. To najlepsza firma, z jaką się spotkałam, jeszcze nigdy mnie nie zawiodła. Naprawdę jestem zadowolona z wszystkich rzeczy, jakie kupiłam z tej firmy. Jest to poidełko właśnie bardziej popularne za granicą, ma 300 ml. Jeszcze mi zostało właśnie pudełko, bo niedawno je kupiłam. Tak ono właśnie wygląda po złożeniu. Mamy tutaj, jak widzicie, inny układ tych rurek. Nie jest ono kulkowe, tylko tutaj ma taki właśnie patyczek, mogę tak powiedzieć, taki metalowy. I właśnie jak świnka będzie, nie chcę mi się wyostrzyć, nim ruszać, to właśnie woda jej leci. Jest to bardzo fajne, swobodne, choć moje świnki na początku nie mogły zrozumieć, jak to działa, ale bardzo szybko się załapały. Poidło nie kapie, jest naprawdę świetne, sprawdza swoją funkcję. Tutaj mamy taki właśnie zaczep, który podobny jest do Trixie właśnie jeśli chodzi o założenie. I jest on świetny, ponieważ zakładamy poidło właśnie od góry i dochodzimy do końca i poidło się nie ma szans jakoś przekręcić, ponieważ jest bardzo stabilne i nie da się po prostu tego przekręcić inaczej. Jeśli mamy właśnie terrarium, świnka jest w jakimś akwarium czy czymś takim, mamy właśnie do tego dołączone takie właśnie przystawki, które zaczepiamy tutaj, jak widzicie, na rysunku i też się będzie poidełko trzymać, więc naprawdę świetna rzecz. Tutaj mamy jeszcze taki właśnie do zestawu taki patyczek i może nie wiecie, do czego tutaj służy. Ja wam tutaj pokażę, mam tutaj kartkę i służy ono do tego, żeby odkręcić właśnie Tą część i tutaj możemy wyjąć te części, swobodnie umyć wszystko dokładnie, ponieważ w tych poidełkach właśnie kulkowych, co jest właśnie rurka, nie da się tego tak dobrze wyczyścić, nawet jak czyścimy to patyczkiem higienicznym, nie doczyścimy tego aż tak dokładnie, jak tutaj możemy. To jest mój całkowity faworyt, rozwalił właśnie z tym. Nie ma właśnie według mnie lepszego poidełka. Kolejnym plusem, jeszcze zapomniałam wam powiedzieć, jest to, że otwierane jest od góry, więc możemy swobodnie wylewać wodę. Ja moim świnkom czyszczę poidło co jeden dzień lub, znaczy codziennie lub co drugi, ale właśnie często moje świnki właśnie jak wstaję do szkoły wypiją i ja im właśnie tylko wtedy otwieram, dolewam wody. Naprawdę jest to też świetne właśnie wyjście, jeśli mamy właśnie dużo zajęć, na przykład do szkoły, potem jeszcze jakieś inne, więc naprawdę śwince możemy szybko dolać wodę. I jest to naprawdę najlepsze poidło, z jakim miałam do czynienia. Jeśli chodzi o cenę, to ja tutaj daję całkowite 6 na 6, ponieważ nie ma z nich żadnych problemów. Mamy naprawdę dużo właśnie tutaj akcesorii, z którymi możemy sobie właśnie poradzić i z czyszczeniem, i przypięciem do tego poidła do różnych, różnych naprawdę powierzchni. Jeśli chodzi o cenę, moje poidełko kosztowało 20 chyba 3 zł, jakoś tak. Możemy kupić jeszcze na 600 ml i ono kosztuje już chyba 28, ale naprawdę cena tu jest naprawdę bardzo dobra za to poidełko. Jeśli nie wiecie, jakie kupić waszej śwince, nie jesteście właśnie zadowoleni z tego, że inne kapią, to to jest właśnie najlepsze, jakie możecie właśnie spotkać na rynku. Podsumowując, tutaj mamy właśnie poidełka, które mi się nie sprawdziły i ja nie polecam wam ich kupować. Na pewno jednak znajdą się osoby, które będą mówić, że firma Trixie jest świetna i mnie ciekną i w ogóle, że to pewnie moje jakieś uszkodzone, coś takiego. Według mnie ono nie jest najlepsze, warto zainwestować w lepsze, ale jak już mówię, na pewno ktoś taki będzie, który będzie twierdził, że poidło Trixie jest najlepsze oraz też, że wcale nie ciekną. Jeśli chcemy zainwestować więcej, to mamy tutaj szklane, nie wiem jak sprawdza się Trixie, ale to po pewnym czasie będzie wam właśnie cieknąć, ale na początku będziecie z niego naprawdę bardzo zadowoleni. Jeśli chcecie wydać więcej pieniędzy i mieć pewność, że to poidło będzie służyć naprawdę przez dłuższy czas i nic się z nim nie będzie działo, to zainwestujcie w firmę Ferplast. Ja wam naprawdę bardzo, bardzo polecam najbardziej to poidełko, ale do tego też nie mam właśnie żadnych minusów, jest naprawdę świetnym i dalej właśnie spełnia swoją funkcję, czyli właśnie nie cieknie, a woda się swobodnie właśnie leje, jak prosiaczki chcą pić. No i to jest tyle, co w tym filmiku. Możecie pisać, jakie wy macie poidełka i jakie według was są najlepsze. I to jest tyle, cześć!